Kurczaki są zwierzętami pasywnymi. Pojawiły się niemalże na początku świata Minecrafta, bo aż w wersji alfa. Zwierzę te głównie dostarcza ludziom wiele surowców, takich jak pióra, jaja oraz mięso. Są to rzeczy niezbędne do zrobienia paru przydatnych przedmiotów i jedzenia, chociażby ciasta lub strzał do łuku. Można również oczywiście najeść się samym mięsem, które jest bardzo smaczne. Charakteryzują się one biało-szarymi piórami, żółtymi nogami oraz pomarańczowym dziobem, na którym dostrzec możemy czerwone korale. Na głowie mają osadzone czarne, perłowe oczy. Kury nie mają większego celu. Chodzą po naszym terenie na zdecydowanej większości biomów. Żadna pogoda nie jest im straszna. Chodzą i zbierają pożywienie. Jeżeli staniemy obok tego małego stworzonka, obróci swój łepek do nas i po chwili pójdzie dziobać teren dalej. Często pojawiają się pojedynczo, ale spotkamy je w grupach od 2 do 3 osobników. Kura jak to nielot nie jest zdolna do lotu i nie jest nawet w stanie przeskoczyć ogrodzenia. Bardzo lubią się kąpać w pobliskich zbiornikach wodnych. Czasem składają tam nawet jaja. Gdy kurze zdarzy się spaść z wysokości, nie rozbije się ona o ziemię, lecz będzie machać skrzydłami ile sił i powoli oraz bezpiecznie padnie na grunt. Przy budowaniu klatki warto pamiętać o lisach, które są naturalnym wrogiem kur. Jeden lis może zabić nam całą hodowlę.
Kury uwielbiają zwykłe nasiona trawy, ale gdy zaproponujemy im nasiona arbuza, dyni czy też buraka, z przyjemnością je wezmą. Hodowla kur nie jest wyjątkowo skomplikowana. Gdy do ręki weźmiemy nasiona, będą one za nami podążać. Co do samej hodowli, wystarczy klatka oraz kilka jajek. Można również kury zwabić do nich nowego domu za pomocą nasion.